Pierwszy dzień po tym, jak pożegnaliśmy Karola, zrobiliśmy dwie nowe sprzedaże, zostały one zamknięte już dzień po tym, jak Karol wyjechał. Także mieliśmy namacalne dowody, że ten scenariusz, który nam przedstawił, w 100% się sprawdza.
Cześć, zakończyliśmy właśnie szkolenie w Biurze Nieruchomości w Hiszpanii, które szczególnie specjalizuje się w obsłudze klientów polskich. Można u nich kupić dowolną nieruchomość, można wynająć, można sprzedać. Zajmują się obsługą prawną, są na rynku od nastu lat, ponad 1000 nieruchomości już sprzedali. No i właśnie teraz oddaję im głos, dlaczego warto z nimi akurat ten biznes zrobić.
Jesteśmy najlepsi na Costa Blanca. Działamy 16 lat. Profesjonalna obsługa ze wszystkim.
Sylwia. <laughs> Sylwia, na ciebie mowa.
Mamy kompetentny dział prawny.
Bardzo dobrze.
Bo w kobietach siła.
Jesteśmy najlepsi. Zapewniamy kompleksową obsługę prawną. To ja już powiedziałam, nie muszę.
Mamy to wszystko, słuchajcie. Home Pandora. Ja dodam od siebie, Naprawdę mega biuro. Jest mega ciekawy skład. Brawo. O, Daria jeszcze nam nie powiedziała. Daria, dlaczego warto z wami robić interesy?
Bo wszystkie drogi prowadzą do Home Pandora.
No właśnie, Home Pandora. To jest cała ekipa. Słuchajcie, właśnie wyjeżdżam od nich, nie z czystym sercem, z czystym sumieniem mogę polecić tą ekipę. Jak będziecie szukać nieruchomości, przyjeżdżajcie do nich, obsłużą was w trzech językach, pomogą w każdej sprawie, włącznie z tym, że nawet odbierają paczki, jak kurierem wyślesz, to jest w ogóle fenomenem dla mnie, ale nie wysyłajcie za dużych palet, bo potem je wsadzą tylko do bagażnika. Tak czy owak, naprawdę serdecznie polecam Home Pandora, trzymam kciuki za dziewczyny.
Cześć, nazywam się Agnieszka Kabuza i jestem współwłaścicielem Biura Nieruchomości Home Pandora. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o doświadczeniach naszych jako firmy z Karolem Froniem, którego zaprosiliśmy do nas, do Hiszpanii, na 3 dni kursu bądź mentoringu. Myślę, że nazewnictwo to jest tutaj rzecz drugorzędna. Karola zaprosiliśmy, gdyż chcieliśmy poprawić komunikację z naszym klientem, nabrać nieco więcej wiedzy odnośnie technik finalizacji sprzedaży, budowania zaufania z klientami, identyfikacji potrzeb klienta. To były nasze oczekiwania, a finalnie dostaliśmy dużo więcej. Jak Karol się do tego zabrał i co nam pokazał? Pierwszy dzień to tak naprawdę był dzień poświęcony nam jako jednostkom indywidualnym, nie tylko bądź w ogóle handlowcom. Ten dzień pomógł nam uświadomić sobie, jak ważne jest stawianie własnych granic, budowanie asertywności, czego wielu z nas brakuje. Dzień drugi to była teoria poświęcona sprzedaży, technikom sprzedaży, finalizacji sprzedaży i dzień trzeci praktyka. Każdy z tych dni tak naprawdę przyniósł nam wiele nieoczekiwanych wrażeń i doświadczeń, a tak naprawdę ten miks 3 dni sprawił, że wszystko spięło się w naprawdę fajną całość. Co nam to dało? Przede wszystkim motywację, śmiałość, większą wiarę w siebie oraz zobaczenie, że działanie według ustalonego scenariusza naprawdę przynosi efekty. Pierwszy dzień po tym, jak pożegnaliśmy Karola, zrobiliśmy 2 nowe sprzedaże, zostały one zamknięte już dzień po tym, jak Karol wyjechał, także mieliśmy namacalne dowody, że ten scenariusz, który nam przedstawił, w 100% się sprawdza. Dlaczego polecam Wam Karola? Karol jest praktykiem, na własnych doświadczeniach przekazuje dalej wiedzę, którą ma naprawdę bardzo obszerną. Podaje ją w sposób bardzo prosty i klarowny, daje tak naprawdę receptę na to, jak można działać w ramach schematu, który jest prosty i przejrzysty, żeby spotencjalizować sukces. Jeśli działacie w jakiejkolwiek branży, jesteście profesjonalistami, ale myślicie o tym, żeby rozszerzać, polepszać swoje kompetencje, gorąco zachęcam Was do współpracy z Karolem. Dla nas był to strzał w dziesiątkę.